3 lipiec 2021. Wybrałem się na sobotnią przejażdżkę do Nowego Warpna. Jest tak około 20 stopni będzie dzisiaj. Jest w tej chwili chyba 16, 6 czy 17. No i ma być tak cały czas. Lekki wiaterek. Jadę znaną trasą vis-a-vis zakładów chemicznych Police. No, ścieżka cały czas rowerowa będzie. Praktycznie pół drogi będzie ta ścieżka. No i co? Pogoda na jazdę dobra. Aby tylko nie padało, bo się chmurzy. Ale to zobaczymy. Na razie jestem przed Jasienicą, dojeżdżam właśnie do Jasienicy. I tyle. Ciąg dalszy nastąpi. Jestem w Niekończycy, koło kościoła. Bardzo ładnie tu zrobili. Ławeczki, można wypocząć. No i za chwilę się udam już w kierunku Trzebieży, a później Nowego Warpna. A teraz się napiję czegoś. No już jestem, w zasadzie wyjeżdżam z Trzebieży. Nie chcę tutaj już jechać, bo mógłbym na plażę tędy jechać drogą. Ale jadę sobie już prosto do Nowego Warpna, nie tracąc czasu, bo w Trzebieży nieraz byłem, a w tym roku w Nowym Warpnie ani razu, dlatego jadę i tyle. I zobaczymy, co dalej. A tutaj się jechało na plażę. Tutaj taką piękną drogę teraz zrobili, wylali asfalcik. No jestem już w Warnołęce. Chwilę przystanąłem, żeby się napić. Tu też piękną drogę wybudowali. Pięknie się tu jedzie. Także niebawem, niebawem będę. Zostało jakieś 10 do Nowego Warpna, także zaraz będę. No jakby ktoś nie wierzył, że to w Warnołękach. Proszę bardzo. Stoję na przystanku. Czysto tu, pięknie. No dobra, jedziemy dalej. No już zbliżamy się do granic Nowego Warpna. Jak widać na drogowskazach. Trzeba się wbić w ścieżkę rowerową, ale jadą samochody. No się zaraz wbijemy.
No i się wbijamy. Nie wiem, po co tu te słupki porobili wszystkie. Przecież tu nie ma takiego ruchu. Ale dobrze, co się nie robi dla bezpieczeństwa pieszych, no i rowerzystów. No i co, Nowe Warpno. Zaraz będziemy przy Globusie. No i co, w Nowe Warpno. Jak na załączonym obrazku. Piękne, wąskie uliczki. Tyle. Stare budynki. Wszystko cegła. Niekiedy pokryte jakąś izolacją, ale rzadkość. No i tyle. Jesteśmy już, zaraz będziemy na rynku. No i co, rynek. Kogo tu nie ma? Kto tu może być? Aleja Żeglarzy. Jedziemy na dół, na przystań. Tu się pewnie nic nie zmieniło. Zawsze tędy wyjeżdżałem, to teraz wjadę sobie do portu jachtowego. Turystów zero. Jakieś kutry widzę. No jadę sobie teraz wzdłuż tutaj mola, tak to można powiedzieć. Tam byłem. Pięknie tu jest, dobrze, że nie ma ludzi. Można wszystko fajnie objechać. Baterii mam mało. Nie ponaładowywałem sobie tych baterii. Mam 40% tej baterii, koniec. Ale mam nadzieję jeszcze coś nagrać. Jadę sobie tam na górę jeszcze. Później pojadę tam dalej. I nakręcę jeszcze. Poczyszczę sobie rower i wrócę do domku. A będzie jakieś 72, 75 może kilometrów. Tak akurat. Jak na przejażdżkę. Ty tam rozebrali już tą panoramę. Chyba będą robić ją na nowo. A tu oczywiście kościółek. Jadę jeszcze do końca mola. Aleja Żeglarzy. Jedziemy do Globusa. Tak, Aleja Żeglarzy. Straż pożarna. W oddali. I globus. A to tam dalej. Mogłem tu zjechać. A zjadę tam dalej.
Masakra, chyba tu zjadę. Tamtym zjazdem to można się połamać. Wigibasy. Staniemy sobie pod budką. Nie ma ludzi. 3 lipiec, nie ma ludzi. Dziwne to. Ale prawdziwe. Poczyścimy rower. No fajnie. Kibelki czynne. Śmietnik też jest. No i fajnie. Nieraz tu byłem, a tu jest siłownia napowietrzna. Można sobie poćwiczyć. Dobra, poczyścimy rower. Wyjeżdżamy już z Trzebieży, znaczy <laughs> z Nowego Warpna. A tu widzę remont kościółka zabytkowego Świętego Huberta. Unikat. Zbliżamy się do granicy gminy Nowe Warpno. Tutaj zaprasza. Odnowili to, bo było w tragicznym stanie ta tablica. A teraz przez Dobieszczyn i Tanowo i do Polic. Widzę, że Etrex 35 idealnie się pokrywa z Amazfitem Stratosem 3, jeżeli chodzi o dystans. Także sprawdzenie odległości udało się. Różnica jest około 100 metrów będzie może przy tym dystansie 75 km. Także jest praktycznie pomijalna. No już jestem niedaleko Zalesia. Obszar Natura 2000. Biuro Nadleśnictwa. Tu parking, ale się nie będę zatrzymywał, bo nie ma po co. Tam dalej się napije. No i już niedaleko do Tanowa będzie jakieś, nie wiem, 9, 10 może kilometrów. Już nie pamiętam w tej chwili. Ale to jeszcze coś powiem. Mam nadzieję, że baterii starczy. I oto jestem już w Parku Solidarności w Policach. Wybiło 72,5 Kilometra, Garmin praktycznie to samo. Także super wycieczka się udała, przejażdżka się udała, a jeszcze po południu idę na spacerek. Także zachęcam wszystkich do czynnego wypoczynku, znaczy w ruchu, obojętnie czy to rower, czy to spacery długie, czy wspinaczka gdzieś, jakikolwiek zresztą ruch. Zawsze to zdrowie i dotlenienie organizmu. Zapraszam na wycieczki i do następnego razu.